Cześć, witajcie na kanale Daily M R M T Dystar sto dwadzieścia pięć. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest to Wigilia Świąt Bożego Narodzenia. Ważne święto dla chrześcijan na całym świecie. I z tej okazji chciałem wszystkim życzyć szczęścia, zdrowia, pomyślności, radości, bliskich spotkań, ciepłych spotkań rodzinnych, smacznego jedzenia, fajnych prezentów pod choinkę. No i tak ogólnie mile spędzonego czasu przez ten świąteczny weekend, jaki jest przed nami. Chrześcijanom natomiast pragnę złożyć życzenia wielkiej radości i nadziei z tego, że narodzi się, narodził się dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, i przez to narodzenie i przyjście na świat Pana Jezusa wierzymy, że przez Jego życie i mękę doznamy zbawienia. Także tego życzę wszystkim chrześcijanom, a nie chrześcijanom, wszelkiej pomyślności. Pozdrawiam Was serdecznie.